Własności prawdopodobieństwa siedem. Rzucamy dwukrotnie kostką. Zdarzenie A polega na tym, że w każdym rzucie otrzymamy inną liczbę oczek, a zdarzenie B, że ani razu nie otrzymamy szóstki. Oblicz prawdopodobieństwo sumy zdarzeń A i B. Wypisałam tutaj w tabelce wszelkie możliwe pary, jakie możemy uzyskać, kiedy rzucamy dwiema kostkami. Na pierwsze jedno oczko, na drugie jedno, para jeden, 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 dwa i tak dalej. Otrzymałam trzydzieści sześć wyników, trzydzieści sześć zdarzeń. Zobaczmy zdarzenie A. W każdym rzucie inna liczba oczek. Podkreśliłam na czerwono. Tutaj nie, bo dwa, dwa, ta sama liczba oczek. Czasami można po prostu wypisać sobie te wszystkie zdarzenia w tabelce, na drzewku i naprawdę policzyć na palcach, ile tych zdarzeń jest. Czyli tak, prawdopodobieństwo zdarzenia w żadnym, w każdym rzucie inna liczba oczek, w każdym rzucie inna liczba oczek. Czyli liczę, ile jest tych sprzyjających, jest trzydzieści. Wszystkich jest trzydzieści sześć, czyli prawdopodobieństwo trzydzieści trzydziestych szóstych, albo jak skrócę przez sześć, pięć dwunastych. Od razu możemy policzyć prawdopodobieństwo zdarzenia przeciwnego. Mogę tutaj po prostu policzyć te przeciwne, to będą te. W każdym rzucie miała być inna liczba oczek, a tu są te same liczby oczek. I takich zdarzeń jest sześć, czyli sześć trzydziestych szóstych. Weźmy inne zdarzenie. Zdarzenie B. Ani razu nie otrzymano szóstki. Więc też podkreśliłam na niebiesko te pary, w których ani razu nie otrzymano szóstki. Tych par jest dwadzieścia pięć, czyli prawdopodobieństwo dwadzieścia pięć trzydziestych szóstych. Zdarzenie przeciwne, przeciwne, czyli otrzymano szóstkę. Przynajmniej raz, zaprzeczenie tego. Mogą być dwa razy szóstki, ale przynajmniej raz szóstkę mam. No to to są te zdarzenia.
T i T. Tych zdarzeń mam jedenaście. Czyli prawdopodobieństwo na przykład B' to jest jedenaście trzydziestych szóstych, czyli zdarzenie przeciwne do B. Bardzo łatwe jest to wszystko. A teraz popatrzmy, mamy zdarzenie A plus B', czyli A to było, że w każdym rzucie otrzymałam inną liczbę oczek, a tu będzie A', że w każdym rzucie otrzymałam taką samą liczbę oczek. Plus, czyli lub drugi zbiór. Tu było, że nie otrzymałam szóstki ani razu, to tu będzie, że otrzymano szóstkę. Ile jest tych zdarzeń? Taka sama liczba oczek to jest tutaj. To było sześć. Ale jeszcze tutaj mam takie zdarzenia, gdzie jest szóstka. Policzę, ile jest tych zielonych. Tych zielonych jest szesnaście. Czyli <clears throat> jak sobie to skrócimy, to przez cztery to będą cztery dziewiąte.